Przypominamy, że od 1 kwietnia bieżącego roku zmieniają się stawki opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. W Kielcach płacimy 14 zł za jedną osobę zamieszkującą daną nieruchomość za odpady segregowane. Mieszkańcy, którzy nie prowadzą selekcji śmieci, zapłacą po 28 zł za jedną osobę.
Te podwyżki zagospodarowania odpadami wynikają z wielu czynników. Mimo to jednak mamy stawki nowe, najniższe w Polsce. Ta podwyżka obejmuje osoby fizyczne, natomiast przedsiębiorcy nie są dotknięci jeszcze podwyżkami opłat, ponieważ tam opłaty pobierane są od pojemników i w zależności od deklaracji przedsiębiorcy i wielkości pojemnika te opłaty są kształtowane. Natomiast nie unikną już tych podwyżek dużych z pewnością po nowym przetargu i po wyłonieniu nowego wykonawcy tej usługi.
Do września bieżącego roku kompleksowe usługi w zakresie gospodarowania odpadami pełni spółka Eneris. Przypominamy, że w związku z pandemią koronawirusa w Kielcach zmianie uległ harmonogram odbioru odpadów. Są one odbierane w nocy od 20 do 6 rano.
Wtedy też odbierane są odpady komunalne, zmieszane i bio. Są to odpady, które niosą za sobą największe zagrożenie rozprzestrzeniania się wirusa, w związku z tym one są objęte taką szczególną, szczególnymi zasadami. Chcę Państwa i mieszkańców prosić o wyrozumiałość, ponieważ skład osobowy firmy, czyli wykonawcy, która odbiera te odpady, jest o 50% mniejszy. W związku z tym czasami może się zdarzyć tak, że ten harmonogram nie zostanie wypełniony w odpowiednim dniu bądź godzinie. Mam nadzieję, że w tym złym i trudnym czasie mieszkańcy nam pomogą i że uporamy się z tym problemem. Większość miast, mówiąc kolokwialnie, ściągnęła od nas ten pomysł odbierania odpadów nocą. Raz, że skład osobowy jest mniejszy, a dwa, że po prostu nie ma żadnych przestojów. Te odpady natychmiast trafiają na składowisko.
W związku z dynamiczną sytuacją harmonogramy odbioru odpadów komunalnych się zmieniają, dlatego apelujemy, aby je sprawdzać. Aktualizowane przez spółkę Eneris wykazy dostępne są na stronie Urzędu Miasta Kielce. Podobnie jak wiele innych przydatnych informacji, które znajdą Państwo w poszczególnych zakładkach na podstronie Koronawirus - ważne informacje. Zachęcamy ponadto do zapoznania się z informacjami dotyczącymi segregacji odpadów komunalnych i odwiedzania podstrony Zasady segregacji odpadów komunalnych, również dostępnej na stronie internetowej ratusza.